Cześć! W tym materiale pokażę Wam moje wrażenia z jazdy z torbą biodrową Thule Rail Hip Pack o pojemności cztery litry i w ramach tych czterech litrów mamy zbiornik na wodę o pojemności półtora litra, oczywiście z rurką, przez którą sobie pijemy w trakcie jazdy, i dwa i pół litra na bagaż, czyli takie niezbędne rzeczy, które będą nam przydatne w trakcie wycieczki. I ja muszę powiedzieć już na wstępie, że to jest bardzo fajny pomysł dla osób, które jadą na wycieczkę w góry, nie za bardzo lubią mieć plecak, no bo jednak plecak zawsze ogranicza trochę ruchy, krępuje je, wiadomo, ma szelki, no waży więcej, lekko czasami się przesuwa. No a to niewątpliwie jest torba, która jest dużo bardziej stabilna niż plecak, ale z drugiej strony często osoby, które nie chcą brać plecaka, też nie chcą brać rzeczy do kieszeni, bo jeżeli napakujemy kieszenie, napakujemy rower bidonami, to wszystko staje się takie ciężkie, nieporęczne i właśnie w tym momencie, kiedy już bidon i kieszenie to za mało, a plecak to jeszcze za dużo, to właśnie Thule Rail o pojemności czterech litrów to jest bardzo fajny pomysł. I już na wstępie Wam powiem, że no moim zdaniem ja właściwie jestem taką osobą. Ja jestem osobą, która nie za bardzo lubi plecaki, raczej woli na lekko pojechać z bidonami, dlatego że cenię sobie tą taką luźną sylwetkę, kiedy możemy fajnie jeździć w terenie i nie krępuje nam ruchów plecak. I właśnie wielką zaletą Hip Packa jest to, że to jest torba, która oferuje bardzo dużą stabilność i daje nam taki pełen luz i swobodę podczas jazdy, czyli po prostu możemy ostro katować po trailach, skakać, agresywnie wchodzić w zakręty i bagaż nam w ogóle nie będzie przeszkadzał. Jakie cechy zatem składają się na sukces tego produktu? Myślę, że przede wszystkim system zapięcia, który jest naprawdę stabilny. Zacznijmy od tego, że nasze plecy kontaktują się z takim panelem, który jest oddychający, ale jednocześnie ma taką dosyć no, szorstką fakturę, co powoduje, że on się nie przesuwa w trakcie jazdy na naszej bluzie czy na naszej koszulce. Do tego mamy pas biodrowy, który również no, nie jest szorstki, ale zapewnia na tyle dobre tarcie, że ta torba po prostu dobrze trzyma się na swoim miejscu. No i system zapięcia jest jakby podwójny. Mamy pas, który jest zapinany na rzepa, a dodatkowo jeszcze spinany paskiem na taką klasyczną sprzączkę jak w kasku. No i to całościowo daje bardzo fajny efekt, jak się go zapnie, po prostu stabilnie trzyma się na swoim miejscu, w trakcie jazdy nie przesuwa się, nie luzuje, a jeżeli wypijemy już bardzo dużo naszego napoju, no to zawsze możemy sobie szybko w trakcie jazdy dociągnąć te paski. To wszystko jest łatwe, cała ta regulacja jest intuicyjna, prosta, naprawdę no czuć tutaj, że to jest taki charakterystyczny dla Thule produkt, czyli bardzo prosty w obsłudze. Jeżeli chodzi o organizację bagażu i naszego napoju, no to w środku jest specjalna kieszeń, do której wsuwamy bukłak i sam bukłak to jest autorska konstrukcja Thule, bardzo wygodna, jeżeli chodzi o nalewanie picia, ponieważ jakby ten otwór, przez który wlewamy napój, jest bardzo szeroki i na przykład to, co często było problemem w bukłakach, gdzie trzeba było przez małą dziurkę wlewać napój, tutaj kompletnie nie istnieje, dlatego że tutaj ten otwór do nalewania jest naprawdę duży. Jeżeli chodzi o naszego wężyka, to on nie jest przesadnie długi. On ma taką długość, żeby można było go trzymać z przodu, kiedy jedziemy, czyli nie musimy sobie go oplątywać tyłem, tylko możemy mieć go z przodu, kiedy jeździmy. To nam nie przeszkadza w trakcie jazdy, a jednocześnie umożliwia picie. Natomiast ja jestem osobą wysoką, ja mam metr dziewięćdziesiąt cztery i dla mnie Dosyć trudne było napicie się, mając totalnie proste plecy. Ja musiałem lekko głowę nachylać, natomiast no powiem szczerze, w trakcie jazdy nie jest to w ogóle problemem, a jest to wygodne o tyle, że ta rurka gdzieś się nie plącze między nogami i kiedy nawet agresywnie zjeżdżamy, to nie ma potrzeby dawać jej do tyłu. Ja sobie początkowo myślałem, że na podjazdach będę trzymał ją z przodu, a na takie trudniejsze, jakieś agresywniejsze zjazdy będę jednak puszczał sobie rurkę tyłem, ale ostatecznie totalnie nie było takiej potrzeby, dlatego że ona, mówię, ma tak jakby tą długość dobraną, że absolutnie nie przeszkadza w trakcie jazdy, a jednocześnie umożliwia picie praktycznie w każdej pozycji, oprócz takiej super wyprostowanej. No i też fajna sprawa, tutaj jest taki dłuższy panel materiałowy z magnesem wbudowanym, który tak samo jest usytuowany też na, na tej uprzęży i dzięki temu rurkę można bardzo łatwo odrzucić do torby, ona się łatwo złapie pasa biodrowego, jest to bardzo komfortowe w trakcie jazdy. Po prostu, tak jak powiedziałem, cała ta ergonomia systemu zapięcia i picia, to wszystko stoi na bardzo wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o samą organizację bagażu, czyli kwestię kieszeni, no to tutaj jest ich bardzo, bardzo dużo i tak naprawdę możemy sami zdecydować, jak ułożymy w środku nasz bagaż. Ja z reguły brałem tą torbę na takie po prostu dłuższe wycieczki po górach i miałem w środku wszystkie części serwisowe, jakieś jedzenie, czyli dętkę, pompkę, łyżkę, narzędzia, tak jak powiedziałem, batonika, żele, klucze od domu. Tu jest taka też specjalna sprzączka, żeby klucze sobie założyć. Natomiast na telefon jest tutaj osobna kieszeń, bardzo fajny patent, taka bezpieczna, która ma też miękki materiał, który nie będzie niszczył telefonu. Można tutaj włożyć naprawdę dużą rzecz, ona jest dużo większa niż smartfon i to jest fajny patent, no bo łatwo do niej sięgnąć, łatwo jest do tej kieszeni dostęp. Jeżeli na przykład chcemy zrobić sobie zdjęcie w trakcie jazdy albo odebrać połączenie, no to właśnie telefon z tej kieszeni sobie bez problemu można wyciągnąć. I jeszcze jedna rzecz, która jest fajna, jest taka kieszeń z przodu, która jest zawinana na rzep, ona jest dosyć pojemna i tam wprawdzie nie woziłem zbyt wielu rzeczy, no bo po co napychać tą torbę z przodu, skoro jest miejsce w środku, a wiadomo, im dalej od sylwetki, no tym dalej jest środek ciężkości odsunięty, więc to jest jakby niekorzystne. Natomiast mi się to bardzo podoba pod tym kątem, że tam można włożyć rękawki albo kamizelkę, także jeżeli jeździcie po górach i na przykład robi Wam się gorąco, potrzebujecie się trochę rozebrać, to tutaj śmiało można włożyć sobie tą odzież, którą właśnie z siebie zdjęliście. No i ostatnia sprawa, są takie malutkie kieszenie jeszcze z boku na samej uprzęży. Tam można włożyć jakieś małe jedzenie typu jakieś daktyle, mus owocowy, ewentualnie jakiegoś żela albo papierki. Mi się właśnie to podobało w tej kwestii, że ja na przykład jadę sobie biorąc rzeczy z dużej kieszeni, ale już same papierki chowałem sobie właśnie w te takie malutkie siatkowe, boczne kieszonki. Generalnie jest tutaj bardzo dużo opcji, zważywszy, że to jest no, mała torba, mamy tutaj naprawdę bardzo dużo możliwości spakowania bagażu, ładnego jego ułożenia, ale dla mnie największym plusem jest to, że to jest torba, która naprawdę zapewnia totalnie naturalną jazdę na rowerze. Tutaj nic nam nie ogranicza swobody. Oczywiście jest trochę cieplej, tak? No w tym miejscu, gdzie ona dotyka pleców, no to będziemy się bardziej pocili, ale ja jestem osobą, która prywatnie, Wam powiem szczerze, jest uczulona na jazdę w plecaku, a z tą torbą z przyjemnością jeździłem po górach. Jeżeli do tego półtora litra picia, które jest w tym bukłaku, dołożyłem sobie jeszcze bidon do roweru, to tak naprawdę mamy zestaw, który pozwoli pojechać na bardzo, bardzo długą wycieczkę, na cały dzień po górach i po prostu śmiało, agresywnie jeździć na trailach, co jest w moim przypadku rzeczą najważniejszą. Jak ja jadę na rower, no to chcę po prostu dobrze pojeździć, a przy okazji wziąć rzeczy, ale tak, żeby mi nie przeszkadzały w trakcie jazdy. W ofercie dostępne są jeszcze dwie mniejsze i tańsze wersje torebki biodrowej Thule Rail, dwulitrowa oraz półlitrowa.
No i cóż, mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało. Jeżeli interesuje Was więcej na temat tej torby, koniecznie wejdźcie na stronę producenta, czyli thule kropka com. A Railpack o pojemności czterech litrów kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych i myślę, że rozwiąże wiele z Waszych problemów podczas różnych wycieczek rowerowych, tych jednodniowych. Trzymajcie się, do zobaczenia.